Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight. Jest ze mną Gosia.
Jestem, hej wszystkim.
I jest ze mną Eryk.
Cześć wszystkim.
A czemu jesteś taki smutny? Coś się stało, Eryk? Powiedz, co się stało.
No bo wiedziałem, że będziecie mówić, że jak powiem cześć wszystkim, to będzie znowu to samo, więc chciałem was zaskoczyć.
A myślałem, że wiesz, że, że generalnie, że e, nie wiem, dwójka mu nie wyszła, czy jak.
O!
<laughs>
Boże.
Dopiero wyjdzie.
Mam nadzieję, że nie na nagraniu, bo <laughs> nie będę tego ratował.
O Boże. Dawajcie lepiej gotowy i gramy, bo tu widzę te rozmowy na złe tory przechodzą.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie awarii.
<laughs> Złe tory. Tak, mam nadzieję, że nowa kamera się dodała, bo teraz nagrywam czymś innym. E, także jeżeli widać moją mordę, to super. Jak nie widać mojej mordy, to, to nie widać mojej mordy, to wytnijcie sobie to. <laughs>
Czymś innym. Ale nie...
Sami sobie wytnijcie, sami sobie zróbcie, wiecie, nie?
Tak, to jest taki e, zrób to sam wszystko.
Tak, no.
Odcinek zrób to sam.
W drugim filmiku będzie nagranie <chuckles> twarzy. <chuckles>
Nie. <laughs> Tylko twarz.
Musicie odpalić dwa na YouTubie, jedno okno obok drugiego i <chuckles> jakoś tam sobie poradzicie, nie?
<laughs> Tak, tak.
Będę, słuchajcie, tylko buzią ruszał i tak wiecie, dostosujcie sobie ruch moich warg do tego, co tam teoretycznie mogę sobie powiedzieć. O.
No.
No.
Tak sobie wymyśliłem, nie ma za co.
Najlepiej.
Ja to jestem kaskader.
A ty teraz nagrywasz O B S-em?
Nie, nagrywam actionem.
Aha. I co, tam kamery nie umiesz ustawić?
Bo, bo moja kamera jest tak szerokokątna, ale zauważyłem, że Action ma taką funkcję, że mogę ją sobie tak zminimalizować i mam teraz taki ładny prostokącik H D. Akurat na rameczkę. Słuchajcie, wiecie ile się...
Ale nie masz cztery K? <laughs>
Dokładnie.
Nie, aż tak nie, nie, cztery K, to słuchajcie, to moje narzędzia do nagrywania, to jest w ogóle...
<chuckles>
<laughs> Wiecie, nagrane Full H D, wyrenderowane w cztery K.
Bo słyszałam historię z cztery K. <laughs>
Boże, Boże, Boże.
No.
Boże, masakra.
Przemkowi się tak pomyliły proporcje.
No, Przemek to wiecie. <laughs> Przemek chciał dobrze, przedobrzył, o.
No cztery K, Full H D. Wiecie, odcinek się renderuje dziesięć godzin, normalnie trzy minuty. I mówię, what the fuck, coś chyba jest nie tak. I tak wiecie, już patrzę, procesor mi się spalił, grafika się spaliła, coś się dzieje. <laughs> A tu tylko, kurde, cztery K. Ale dobrze, Eryk mi powiedział, bo ja wszystkie filmy bym renderował w cztery K.
No.
No. A to też przez przypadek się ogarnąłem, bo akurat na telewizorze coś oglądałem na YouTubie i było polecane treści cztery K i Dracusiek i takie co?
Co?
<chuckles>
<laughs> Nie mówił, że kupował nowy sprzęt? <laughs> Nie, Full H D rules.
Coś ci.
Robię oczywiście totemik.
Mhm.
No widziałem, widziałem. Ja idę do szopy, tutaj powinien być jakiś gen.
Do szopy.
Kur!
No traper. Ej, co się stało z tymi traperami, że oni tak ostatnio? Przecież tyle ich nie było i teraz nagle same trapery.
Ale proszę mnie tu uwolnić.
Uciekaj, mordo.
Gdzieś daleko.
No uciekam.
Hmm, totem.
Kurde, gdzie jest paleta?
Trzeba by robić totemy, bo to traper to on będzie miał Noeda pewnie.
On, znowu Eryk przy oknie rozstawił tą pułapkę.
To dziad sakramencki.
Nie, no nie gadajcie, że traper.
Kur...
No przecież ja we wszystkie pułapki wpadnę. Nienawidzę trapera.
Gosia, może nie będzie tak źle.
Mhm.
Dobra, uciekł.
Staraj się omijać.
Ta, weź ją znajdź.
Dobra, ja tą pułapkę koło okna tutaj rozbroję.
No on niestety jest chamski i wstawia wszędzie, wiecie, pod paletami, pod tym wszystkim, więc trzeba uważać nieźle.
Mhm.
O mamma mia! Draco, coś ty zrobił! Za żniwa! <laughs>
Żeś wpadł w pułapkę, którą rozbroiłeś?
Nie, rozbroiłem ją, tylko on przyszedł, bo zobaczył mnie pierwszy.
A nie ma takich, że jak rozbroisz, to jest się ranny?
A.
Nie, on nie jest aż taki. Aż tak?
Coś tyle.
No i chodź tu, bąbelku, ja cię tylko ogłuszę.
Mhm.
Gibka, sayonara, biczy, Shibuya i ty się bąblu, ty głupi. Dobra, tu też jest spoko.
Czyli on ma pułapkę z pułapką. Na rozbrojenie.
No i dupa Jasio pierdzi Stasio, walnąłem, leżę.
Oh my god.
A w ogóle z niezłomnym gram teraz. <laughs> Zmieniłem sobie, bo na Cheryl nie mam perków.
Co? A czemu?
Nie wiem, jakoś tak mam gibką na jedynce, samoopiekę, adrenalinę i nie miałem mojego ostatecznego ciosu przecież, standardowego perka.
Pewnie on przesłuchiwał.
E, kampioszka, czy co ty robisz? Kampi?
A on ma te pułapki ciemne?
Nie, pułapki rozstawia. Tak, rozstawiał e, po prawej stronie koło brzozy, koło tu po lewa.
Nie.
I ktoś leci na niego.
Dobra.
On się schował. Kampi, co za fra... Co za nob. O Boże, raz się spuściłem niechcący, Matko Święta, przepraszam.
Dobra, ja mam brołkę, to idę po ciebie.
To po co ruszasz tymi łapami tam?
Bo ja potrzebuję gimnastykę.
Dokładnie.
O. O.
Dobra, idę po ciebie.
O.
Ja jestem
O, jacyki.
Dobra, odciągnę go, odciągnę go, on idzie za
bardzo daleko, więc
To Eryk z tej strony uważaj, nie idź.
mną, nie?
O, a to Nia tu jest i ona wejdzie, zaraz wejdzie. Patrz.
A, ślepy, ślepy, ślepy!
Dobra, damy radę. Ma. O, tu jest totem.
Jest, dostał w łeb, dobra.
ja robię drugi totem.
Dobrze, ja zrobię jeden na razie. Ale najpierw niech mnie...
Mamy trzy.
Zawrócił do was.
Czyli jeszcze dwa.
Dostał w łeb i zawrócił.
Już się?
Dobra, to skoro się udało wam uratować, to ja idę dalej gena robić.
Ej, no co za... Ej, no kurde, zobacz jaki tunelarz.
Co, złapał cię znowu? Dobra.
Dobra, ogłuszyłem go.
Same tu należy przecież, nie?
Ale dawno tego nie było generalnie.
Jak nie było? Jak nie było?
Dawno je...
Dawno chyba nie grałeś.
Na każdym moim odcinku tunelują, kampią.
Ej, nie no, gram ostatnio często. Ale u mnie było grzecznie, dlaczego jestem pierwszy?
Chciałeś?
Gdzie się u ciebie dzieje?
O, totem jest tutaj. On nawet nie wiedziałem, że mam gibką. Ej, weźcie go, zabierzcie ode mnie, bo ja nie chcę tak szybko. Cześć, Eryk.
Hello.
Słyszę go.
Nie zrzucaj tej palety tak na pałę właśnie w ten sposób.
Potrzebowałem coś zrobić, wiecie, ze swoim życiem.
Uważaj, pod oknem oczywiście rozstawił.
Dobra, nie, ja jestem już sobie narobić. O, co cześć Gosia, skiziasz mnie? Uważaj, on tu idzie.
On chyba tu idzie.
A, dobra, kiziaj.
Dobra, weźmiemy go, żeby tu przeszedł. Idiota. Przejdziesz tu?
Jakie ty masz brudne łokcie, dziewczyno.
Nie, dobra.
Zobacz na swoje.
<laughs>
Dobra, bąbelki, słuchajcie. Trzeba uważać.
To całe życie uważam. Dobra. No z tym traperem, no nie jest dobrze.
Biegnie.
No nie, nie. Zdecydowanie.
Jeszcze, no to ja wiedziałem, że to będzie traper, bo przecież Gosia i jej pech do traperów. Jeszcze wiecie.
Proszę cię ode mnie tutaj. Ja nie chcę traperów.
Gdzie jest palet?
Teraz każdy mecz, gdzie jest krzyż.
Jest jak daleko palet?
Dobra, ja idę rozbroić tą pułapkę.
Palet, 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 proszę zdo... O nie, pułapka?
Ty mówię, że ty jest totem, nie? To będziemy to zrobić.
A tak, to już idę to do temu jednak.
Jest jaki on jest ślepy, słuchajcie.
No to słyszę.
No i troszkę on... Nie wiem, czy on nie gra czasem na tym, na konsoli.
Na konsoli, no, bo już trzeci raz spróbował mnie drasnąć.
Dobra. Tu jest Gosia jeden totem, właśnie go robię, a drugi jest y, tam, gdzie generator koło brzozy, gdzie wisiałem, jest też totem.
To ja nie widzę, ja robię...
Pamiętasz, gdzie wisiałem?
Ja, nie, to było daleko, bo ja byłam na drugiej stronie.
Nie pamiętasz?
Ja w szopie robię gena, bo to jest połowa.
Dobrze, to robimy.
<clears throat>
To zaraz do ciebie przyjdę.
Dobra, róbcie, róbcie, ja się z nim lupuję.
Ja normalnie też bym tak porobił, tylko ja chciałem, wiecie, wszyscy...
Kurde! Zablokowałem się!
No, tak się lupuje.
Ła, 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 ła. Fuck, trafił mnie.
Coś mi tu mignął.
Ja, tylko ja tu chcę pułapkę rozbroić.
Okej. A dobra, dobra.
Jezu, słuchajcie, nie przeżyję dłużej.
Dobra, rozbrojona. Już nie, już nie dostaję punktu za rozbrajanie nawet. Co to za gra w ogóle?
Zróbcie wszystkie geny, bo musi mi adrena wjechać, bo inaczej padnę, nie?
No to... O, to zaraz skończymy, Eryk!
O, patrz, będzie adrenalina, Eryk.
No to dajesz, dajesz.
Szybko, szybko.
trzy, dwa, jeden.
Przemek, tylko nie wywal.
Nie, ja trafiam.
Uwaga, Eryk!
Jestem...
Pyk!
Lecisz.
Dankę, uciekamy.
O, tu jest Gosia brama koło nas.
Jezu, i znalazłem ten włas.
No właśnie widzę.
Jak jemu musi być smutno, słuchajcie, on musi płakać.
No, ładnie go zrobiliśmy, bo generalnie tylko ja wisiałem.
No.
Ej, halo.
No.
A nie ma Noeda?
A mam to nie.
Nie <laughs> wiem, nie martw się.
Wiecie co? Nie wiem jeszcze, nie?
No i jest, został jeszcze ten jeden totem tam
Dobra.
On tu idzie.
daleko. Tak?
Nie, on się cały czas gania ze mną.
To Eryk, to biegnij do nas tutaj.
Cały...
Wiesz, gdzie jesteśmy?
Ale ja nie wiem, gdzie wy jesteście. Tam, tam jesteście, dobra.
Koło tej szopy. Co robić gena?
Za szopą, za szopą.
Dobra, to się Słyszeliście?
Dobra. Brama otwarta, szukam cię, no.
Dobra, o
Za szopą,
Koło
kurde.
Eryczku.
autobusu żółtego.
Pewnie Manoeda, Manoeda jak nic. Padnę, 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 dobra.
Chodź.
Gdzie jesteś?
Nie, on nie biegnie za tobą w ogóle.
Zostawił mnie? Co za bałwan?
No.
To uciekamy, Senara, co zrobimy.
O M G, dobra.
<laughs>
Ej, no był tuż za mną. Chyba się poddał.
No chyba, biedny. Może wyjdźmy, bo zaraz wyjdzie z meczu, nie?
Hmm.
Nie będziemy
No, lepiej.
Tak, no.
mieć punktów nawet.
O,
O, tamten już
Tamten też.
tamta też uciekła.
wyszedł też.
What the fuck, co
No
What?
się dzieje?
biedny, pewnie kurczę miał niską rangę, no jak ta konsola, nie?
Myślę, że
<clears throat> Chociaż
No.
konsola na...
mówię, niektórzy piszą, że im się super gra na konsoli, więc wiecie, no dla nas to jest takie, no.
No może.
Czemu zawsze, gdy się tak pięknie ganiam, to ja nie nagrywam? A jak nagrywam, to naprawiam geny przez cały mecz.
No właśnie. siedem
<laughs>
No, siedemnasta, a bo
raz, o Jezu.
No.
ten miał u nas siedemnastą też, widzicie?
G G, sorry. Ładnie, to był bardzo szybki, ładny, siedemnaście. Ale no generalnie mówię, ten dobieranie tych meczy znowu jest do dupy. Także zobaczymy, jak nam pójdzie w następnym.
Znaczy u nas miał siedemnastą i, i dobrała do niego, nie?
No.
No tak, ale mówię, no zobacz, no Gosia, no ty masz ósmą rangę, no to, to teraz musi, Boże, to jakaś agentka, nawet jej nigdy nie dotknąłem, tak sobie teraz myśli. O.
Gosi to nawet nie znalazł.
Nieważne, nieistotne.
Taka smutna była.
No nie, w ogóle nie, nie widziałam go, nie?
<laughs>
Dobra, zaraz widzimy się w następnym meczu. Yo. Mamy posiadłość rodziną Yamaoka. Jaki piorun w ogóle trzasnął.
No właśnie wydaje mi się, że jest ten. Doktorek przez to.
O Jezu, a się wystraszyłam.
O.
Widziałam cię.
Plaga jest, plaga jest.
A.
Chodź, Gosia, umyjemy łokcie.
No to wyj.
<laughs> Już umyty.
Ja robię już na samej górze, słuchajcie, gena od razu. Ja się nie
Już, mamy?
A my tu mamy zabloczony.
opierdzielam.
No my nie możemy. A to poszukamy.
Przyszła do mnie.
No dziwisz się?
O.
<laughs> Jeden generator był odblokowany.
I akurat ja tam musiałem być. Nie!
Ale żyga.
A i słuchajcie, kiedy to nagrywamy, oczywiście jeszcze nie ma dodatku, bo dodatek wyjdzie dopiero w przyszłym, znaczy teraz w tym tygodniu, ale wy zobaczycie odcinek z tego dopiero za tydzień, więc dlatego nie ma, bo nagrywamy to dwa dni wcześniej.
<laughs> Tak. Pierwszego, no.
Nieistotne.
Jak ona próbuje żygać z daleka.
Jak zwykle Matrix czasowy. Dobra, Gosia, biegniemy, czy ty masz sprint?
Mam sprint, tu jest przed nami genik, idę tam.
Oj, to ja idę po totem najpierw.
<chuckles>
Totem, totem, totem.
Jezu, Jezu, palet, palet. Palet, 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 palet. O Jezu, ona też na konsoli gra.
Słyszę. Ej, skąd wiesz? A dlatego tak długo się ładowała, mówiłem.
Bo, bo jest ślepawa.
Już odkryłem właśnie tą zależność, że jak się mecz długo ładuje, to znaczy ktoś jest na konsoli.
Oj, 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 oj.
Widziałam cię z daleka.
Myślałem, że cię przestraszę. A to ja powinienem krzyknąć przecież.
Mm.
<clears throat>
Jezu. Ciągle mnie gania.
No to, to dobrze, to się lupuj tam, kurde. Eryk robi nam dzisiaj mecz, słuchajcie, odciąga zabójcę, a my...
Ej, zostawiła mnie.
Aha.
A nie, dobra, jednak przyszła.
Ej, a w ogóle zobacz tego zombie.
Co?
<clears throat> On, zombie, zobacz, y, jakie ma perki.
Tak.
O nie. O nie.
Słuchajcie, już się zmęczyłem, naprawdę. Gonię się z nią od początku meczu. Ani razu mnie...
On chyba robi adepta.
O, o, trafiła, dobra.
Gratulacje. On leci, Eryk, on tu leci. Znaczy Gosia, Er, Eryk, ważne. Tula, Tula, on tu idzie. O ja pierdolka. Ma dżemusia. O fucking dupa Jasio.
No. Chociaż tam został.
Bo mi się noga zawiesiła.
Myślał, że ten.
Czemu ona nie strzela z tego swojego żyga?
Ona strzela, tylko nie umie trafić.
Jezu, przepraszam bardzo.
<laughs> Na zdrowie Gosilla.
Na zdrowie.
Dzięki.
<laughs> Wzięła, obsmarkała covidem, zaraziła.
Nie miałam jak wyciszyć się. O kurde, aż gena teraz
No już trudno. O, tu z totem.
Kurde.
O Bożeż ty mój masakra, ty!
Ona gdzieś polazła, no.
O, jak mnie pizgła. Znaczy uderzyła.
Ja się w krzunkach wyleczę, nie widać mnie.
O, ja wlazłem w jajka.
Jakie jajka.
To są tu te. O, teraz żyga dopiero, czujesz to? Oj, mamma mia, co za wspaniała familia.
Uuu.
Ale niezłomny wchodzi, tylko zostawia, jak teraz zabójcy nie zostawiają tutaj swoich ludzi.
No nie.
To rzadko.
Bo tak jest zawsze.
Swoje zdobycze.
Jak nie masz, to cię zostawi, nie?
Totem.
A jak masz, to absolutnie.
No. Eee, Makarena. Umiecie tańczyć makarenę?
Tak. Umiemy.
Tak. <chuckles>
Makarena, o, makarena.
Ja obrzygała cię, nie?
Nie, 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 nie jestem śmierdzący.
No właśnie widzę z daleka, jak śmierdzisz.
Wątróbki dla was wszystkich. Ej, to ty śmierdzisz, ty bucu głupi, ty trepie.
A nie, to ta... Ta ta śmierdzi, ale ty też śmierdzisz w sumie.
Oż ty farfoclu.
Czemu nie?
Jak ty możesz tak do mnie mówić, że ja śmierdzę? Ja śmierdzę, ja pachnę. Się myłem przed nagraniem. No, wszyscy.
No.
Perwollu, znaczy, nieważne.
Nie kłam. Pokaż mi odczyt licznika.
<laughs> Co?
<laughs> Nic.
Ja to obejrzę w, w przybliżeniu, w zwolnieniu. Gosia, się na mnie rozpędzaj, bo dopiero cztery minuty ten odcinek trwa. Będziemy musieli trzeci mecz nagrać przez ciebie.
Nie, nie, nie.
Bo ludzie znowu zarzucą mi.
Nie ma takiej opcji.
Bo ludzie znowu zarzucą mi.
Gosia leci na rekord, nie?
Ja tak, ja nie mam czasu, tu trzeba szybko.
Czas musi się zgadzać.
Znowu mi ludzie zarzucą, że nagrywam krótkie odcinki.
Dobra, farmimy zamiast Przemka.
No tacy dobrzy jesteśmy akurat.
<laughs>
Sfarmimy Przemka? Przecież to nie ja.
Zamiast Przemka.
A, zamiast Przemka.
Przecież ty jesteś głuchy dzisiaj.
No ja, słuchajcie, mam tak brudne uszy troszkę.
Biegnij, skoweruję cię.
To jak to myłeś się, a uszu nie myjesz?
E, trzepałem o wannę. <laughs>
Bo Przemek się głównie wietrzy.
No dlatego okno jest otwarte, nie wiem czy widać. Może widać, może nie, nie będę robił zbliżeń.
O.
No biedny dziadek, no.
Dobra, ona idzie do mnie.
On się nie dziwię, że ona go zostawiła. Znaczy go wzięła. Jak on jest taki chorutki, tylko wiecie.
Wow, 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 jak ona tym żygiem poleciała, no.
Jak żyga, widziałeś to? Ej, wzięła niunia zażyganego, ja nie będę go ratował.
Straszyć.
Gosia, gdzie robisz gena?
Jeszcze nigdzie.
A, a co,
Ach, trafiła
Jestem
robi, co robiłaś przez ten czas?
mnie.
blisko, ale tutaj zaraz obok.
O kurde, ja robię tego na górze.
No, chyba mi się nie uda dziadzia po, po, powrócić do zdrówka, nie?
Ja porobię tutaj na górce.
Powiesiła go, nie?
Nie będę go ściągał, bo on śmierdzi, ja nie chcę śmierci. Już się myłem, a dwa razy się dziennie nie myję. Szkoda wody. Woda to rzecz, wiecie, taka...
Dobra, ja go ściągnę, bo w sumie jeszcze nie ściągałam, nic tu się nie dzieje w środku.
Tam, nie myłaś się po prostu dzisiaj. <laughs>
Słucham, ja się myłam. Dobra, dobra, ale on nie śmierdział, chciałam ci powiedzieć.
Udowodnij. Śmierdzi przecież.
Tak, on... No ale musi zaśmierdnąć do końca, musi cały ten ten minąć, żeby on zarażał.
Co mu jest? Aha, dobra, to ja dawno nie grałem, to już nie pamiętam, co się tam działo.
Na razie tylko śmierdzi, ale nie śmierdzi tak, jak
A!
O, przepraszam.
śmierdzieli.
Mamma mia, co za
Idzie za tobą, Gosia.
Wiem.
śmierdząca gadzina. A nie śmierdzisz tak w sumie.
O nie.
Eryczku, co robisz, bąbelku?
Leczę się.
Leczę.
No mówiłam, że on nie śmierdzi.
Dobra. Co chcecie ode mnie? Na górę mam przyjść i zrobić?
Nie! Ja robię gena na górze.
No właśnie po to idę.
A kończę.
Ej, co ona?
<laughs> Myślałem, że się uda znowu go zbloczyć. <laughs>
Głąbie ty.
Ona mnie zgubiła.
No być może, bo ona tak, tak ma jedno oko zaklejone, tak jak ja ostatnio, wiecie, w łyżeczkę jak sobie wsadziłem oko.
No.
To to właśnie to coś.
Dobra, to jest ostatni gen nam został, nie?
<laughs>
O, już?
O, nic!
Wow! <laughs>
What? I dwie bramy obok siebie, trochę lipa. Dobra, Zombilanda zostawiamy, nie?
On już ginie, tak.
No.
Tam sayonara bitches robi. O, totem mam. To najpierw totem zrobię. Jakieś punkty się przydadzą.
Tu rób, ja otwieram bramę.
O, nawet tom, co koło mnie jest. A jaki piękny bluszcz. To jest naprawdę piękny bluszcz. Powiedzcie coś na temat tego pięknego bluszczu.
Piękne.
Gosia?
Nie widzę.
Ściemniaj.
By, by się szuka bramy.
Oczywiście nie do tej przyszłam.
No, do tej drugiej, to po lewo musi być. Ty, ona tu idzie, nie?
Eee, Makarena.
Ona tu jest, ona tu jest, ona tu jest.
Otworzyłeś ją? I tańczy dla mnie, bo...
No wychodźcie, wychodźcie, bo ja już kończę.
No nie no, idziemy do ciebie.
Co?
No, a otworzyłaś?
Gdzie ty jesteś? Ja muszę...
Tak.
A gdzie ty jesteś?
Dobra, to lecę do ciebie, nie?
Tu.
Nie, zaraziła mnie chyba!
Idę cię uratować.
Oj, nie do końca, nie do końca. Słuchajcie, niby mnie obrzygała, ale tak... O, teraz mnie obrzygała.
Eryk, chodź.
Prawilnie.
Coveruję cię! Tylko najpierw nogę ci postawię. O Boże, zażygała mnie.
Dobra, uciekajcie!
Gosia ucieka, bo jak ona ma tego...
Czekamy.
Udało się.
No.
Dobra, sayonara bitches.
Easy.
Uuu! No, naprawdę.
Kurde, piętnaście minut odcinek tylko trwa.
Nieźle.
Gosia, weź tak przez minutę coś poopowiadaj. Na przykład, co jadłaś na śniadanie?
<laughs> Nie jadłam śniadania.
Co jadłaś na obiad?
O. Nie jadła obiadu.
Ja to tym bardziej nie jadłam, jest rano.
Jest godzina dwunasta prawie.
No ale przestań, no co ty mi tutaj, kurde. O, patrz,
A ty co jadłeś, Przemek, na pierwszy obiad i drugi obiad?
Ja jadłem wafelki na razie, bo też nie jadłem śniadania, ani obiadu, ani kolacji.
No, no widzisz. A co gotujesz na obiad?
Konsola była.
Bo ty ciągle obiady gotujesz.
Dzisiaj mam pizzę.
Obiad będzie o dwudziestej. <laughs> Pewnie u Przemka.
Nie, nie. Dzisiaj nie ma obiadu, dzisiaj jest, słuchajcie, bieda, bo wczoraj byłem na strajku, uciekałem przed policją, przez... Przez co? Przez płoty. Oni mnie po parku gonili, to jest po prostu masakra, rzeź, co się tam wczoraj działo na tym strajku. A dlatego nie mam dzisiaj obiadu, bo nie byłem w sklepie. Ale kupię sobie, zamówię pizzę i będzie pizka dzisiaj na obiad, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Gra ze mną Gosia.
Grałam, pa, pa.
Gra ze mną Eryczek.
Grałem, cześć!
Trzymajcie się, do zobaczenia i pa, pa!